Got me falling right
Z tej strony Krzoku. To jest mój pierwszy film. Yy, I stworzyłem ten kanał, będzie przeznaczony ten kanał właśnie na gry. Też moją pasją jest jeżdżenie na rowerze, skakanie, właśnie takie wyczynowe. No i jak mówimy o tych grach, to yy, pierwszą grą, jaką bym będę się starał wam nagrywać, to będzie yy, Brawl Stars. Na razie zdobyłem tyle pucharków, tutaj widzicie, tysiąc osiemset pięćdziesiąt dziewięć pucharków. Będę się starał z wami dobić do na przykład połowy tego, czyli do siedmiu tysięcy. I będę się starał, no to musicie mi pom-, pom-, będziecie mi pom-, ech, by, jak będziecie mi pomagać, to będzie dobrze. No to zaczynamy. Yy, pier-, pierwsze, co sobie zagramy, to zagramy sobie <clears throat> starcie solo. I zagra... To są w ogóle moje postacie. Shelly, Nita, Colt, Bull, Jessie, Brock, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Rico, Darryl, Penny, Carl i Pam. Yy, Zagramy sobie, kim sobie zagramy? El Primo jest moim, na dziewiętnastym go mam. Zagramy sobie, zagramy sobie Rico, ok? Chyba będzie dobrze. No to gramy. W ogóle siedzę sobie na polu. No i odpoczywam. Dlatego tu będzie słychać takie głosy sąsiadów. Coś się stało. Chyba coś nie działa. Ups, przepraszam was bardzo za to, co teraz się stało. Eee, jeszcze raz trzeba. Zagrajmy sobie w to, ja to lubię. Zagrajmy sobie w Barleyem. Za mało. Nie, to nie, to nie, to nie to. Nie, to nie, tak źle mi się klikło. Mamy za ile? Za trzy pucharki. Za trzy karty. Jak to się nazywa? Za trzy... Mm, za trzy bilety. To sobie czekamy, no i hop. Hop.
Tak nie może być. Tun, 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 tun. Ale Primo, ale ładnie kosi. Muszę sobie naładować yy, ulta. O, można się w tym ukryć, nawet nie wiedziałam. Dobra, ult, ult, ładujemy ulta, ładujemy ulta, ładujemy ulta, ładujemy ulta. Trzeba naładować ulta przed bossem. Wow, wow, wow. Dobra. Dobra, jest ulcik, mamy ulta. Teraz czekamy tylko na bossa. No jest chyba od minuty pięćdziesiąt się zaczyna. O, nadchodzi boss. Trzeba sobie naładować. O nie. No dobra. To hop. Coś mi nie pykło. A, rakiety! Zginąłem. Uff, daliśmy radę. Mój rekordowy czas to było jakieś trzy minuty. Dobra. No, dajesz pany, pany. <clears throat> Wow, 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 on jest głupi, ten ktoś. Hop. Wow, wow, wow. Uważajcie, uważajcie. No, na razie to się staram dobrze grać. Mam nadzieję, że uda mi się z wami dobić tych siedmiu tysięcy pucharów. To jest taki minimum. Yy, będę się starał dawać... Na pewno nie będę dał rady dawać codziennie filmów, ale będę się starał często. Kurde, zginąłem. Będę się starał bardzo często dawać filmy. A tak z kamerką to nie wiem kiedy jeszcze. Uuu, słabutko. Jak będzie się dało z kamerką, to postaram się grać, ale to jakoś nie teraz jeszcze. W ogóle w komentarzach możecie zgadywać moje imiona. No i co? No i czym teraz gram? No społeczności jakieś są. Jakiś typu z Piperką. Nie znam.
W ogóle bardzo polecam klub, klub Kaszy. Mamy czterdzieści trzy tysiące sześćset trzydzieści dziewięć pucharków. No i on jest właśnie z takim, takim tym, takim kaktusem. Wymagane puchary to jest zero, więc możecie wbijać spokojnie. To mój kolega, nawet przyjaciel założył, no to wbijajcie spokojnie. A no to, to teraz, teraz sobie zagramy, w co teraz sobie zagramy? Hmm, hmm, hmm. Yy, może eliminacja. Jestem w niej strasznie słaby, ale no to nie, to, to nie. To napad zagrajmy. On jest dobry. Ja lubię napad. Więc ściupiemy. Filmy będą trwały około... Będę się starał nie dawać po pół godziny. I też będę chciał nagrywać bardzo z tych, właśnie z takich gier y, typu Fortnite. Bo lubię tę grę, taka nawet, nawet mnie wciągnęła. Ty typie, trzeba iść tam na ich, prawda? No, będę się z wami starał dojść do tych siedmiu tysięcy pucharów. I subskrybujcie, lajkujcie i w ogóle atakujemy ich bazę. Dynamike tutaj mnie goni. Właśnie ja za niedługo będę miał Dynamike'a, też się bardzo cieszę tego. Wow! Trzeba uważać, bo atakują nas. No i przegramy to. Przegraliśmy. Frank, ruszaj dupę! No nie, przegraliśmy. Spróbuję zagrać jeszcze jedną rundę i to teraz El Primo zagram. Teraz postaram się El Primo. To jest moja jedna z ulubionych postaci. Spróbuję zdobyć tego gwiezdnego żetonu. I jeszcze spróbujemy ze wszystkich zdobyć gwiezdne żetony i się pożegnamy. I znowu kiedy indziej nagram jakiś odcinek. Na pewno nie obiecuję wam, że codziennie będą odcinki, bo to na pewno tak się nie będzie dało, żeby zrobić wam codziennie odcinek. Będę się starał mega często, ale też nie codziennie. Bez przesady. Dobra, zaraz ich zaatakujemy, tylko niech sobie pójdą te dziadygi. Dobra, atakujemy.
O, o. Idziemy na nich jeszcze raz. Jak się tam pozdobywa? No, ten odcinek nie wiem, ile będzie trwał. Z, no, max dwadzieścia minut, bo tak to za długo. Coś mnie ścięło. Halo, halo, halo. Oj, mam tutaj słaby internet, bo jestem na polu, siedzę. No tutaj, przepraszam was za ten internet, następnym razem będę w domu nagrywał. Teraz na polu sobie siedziałem, mojej mamy nie było. No i też w ogóle zapraszam was do mm, tego właśnie klubu. Kurde, ścięło mnie. Zapraszam was do tego klubu, klubu Kaszy. Mój przyjaciel go stworzył, no i się mi będzie grało. Jak będziemy grali w Fortnite'a, to na początku będę grał z kolegami. Spróbujemy zrobić jakiegoś winka, potem zagram so- na początku zagram solo, potem za trochę zagram z kolegami właśnie. Uwaga, bo Colt mnie tu dojeżdża. Dojeżdża, dojeżdża. Kurde, głupie ta jada. Jedno. No jedź, Colt, jedź. O. I pies Milka atakuje kogoś. No nie wygramy, przegraliśmy. No to gramy w coś innego, w jakiś inny tryb. Ech, Mila właśnie ciupie Fortnite'a, bo ona ma brata. O nie, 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 nie. Mam brata, no i gra w Fortnite'a i stara się, lubi bardzo Fortnite'a. No w zasadzie mnie o tej grze poinformował, że taka jest, no to no, zaczęliśmy, to zacząłem nią grać. Od tego drugiego, drugiego rozdziału pierwszego sezonu zacząłem w nią grać. No nie było. Jest w miarę słaby. O, jest. Debilu, miałeś... Co ja zrobiłem? Wyszłem do bramki. Przepraszam za to wszystkie słowa, no ale denerwuje mnie czasami się nad tą grą, bo takie pres... presja, no presja. Wow, wow, wow. W ogóle do szkoły też chodzę, bo nie jestem dorosły. No nie muszę chodzić, no nie mogę tak nagrywać, bo kiedy chcę, bo to też szkoła, szkoła, no obowiązki jest, strzeliłem gola. No więc nie mogę codziennie nagrywać w takich dniach. Bo może wy nie chodzicie do szkoły, więc niektórzy, więc więc też No i wygraliśmy. No i teraz jeszcze jedna i to będę kończył. No nie wiem. Otworzymy sobie jeszcze te wszystkie Brawl Boxy. Wszystkie skrzyneczki jeszcze. No jeszcze to zbiorę klejnotów zagram. E, Zbiorę klejnotów Barleya bardzo lubię. Jeszcze nie mam tego Barleya, tego drugiego, takiego tego czarodziej Barley. No mam nadzieję, że jest fajny. Chciałam mieć Sandy bardzo. Widziałem na różnych filmach, że jest zarąbista. I wpadajcie też do kanału do J J Key. Ona też nagrywa Brawl Stars i do Farela. Puk, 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 puk. Puk, puk, puk. Ścina nas strasznie, ścina, ścina. Takie ściny. No następnym razem będę się starał, jak mówiłem, grać w tym w domu. No, Fortnite. Nie wiem, co następnym razem nagra. Chyba Brawl Stars jeszcze, a potem dopiero pomyślimy o Fortnite. Bo jak wam obiecałem, to i tak będzie ten Fortnite. Przegramy to. Bo ja przez ten mój internet słaby. Albo może, może. A, przegrana już. Jeszcze znowu to jest. Chyba, że, chyba, że go załatwię jeszcze. Nie, nie go załatwię. Nie, taki Gin, nie lubię Gina, bo jest podobno mega słaby. Nie jest mocny. Może ktoś z was już ma Gina. Powiedzcie, jaki jest. Czy się go opłaca, czy się nie opłaca jednak. Powiedzcie, czy się opłaca. Dajcie znać w komentarzach. Nie wiem, czy będziecie mogli jeszcze teraz w komentarzach, bo... Ginie głupi, zostaw to, kurde. Głupi Gin. Przegraliśmy. Może Gina coś cudem załatwi. Nie, przegraliśmy. Gin taki, nie lubię Ginów. Są takie słabe podobno. No co, no to otwieramy te boksy, albo może jeszcze dobijemy do tego jednego boksa na solo. El Primo weźmiemy. Na tego solo. Ja się lubię bardzo kryć, bo El Primo, jak wiecie, nie mogę iść na taki, na przykład na takiego Colta albo takiego Rico. Bo El Primo jest, no ma krótki zasięg, no idę zobaczyć, czy ktoś jest. Tutaj jest Colt, to go trzeba rozwalić. Rozjechać Colta trzeba.
No nie, przez ten internet. O, fuck, fuck, fuck. Przegraliśmy. Teraz może, może mi się te dziesięć uda teraz. Że w następnym, bo w którymś tam odcinku pokażę wam mojego pieska. Bo mam nowego. Dajcie znać też, czy wy macie pieski. Może psy. Ja też mam kota i mam Roxy, czyli moją papugę. Mamy papugę raczej. Dobra, mamy to. Eee, nie wiem, czy go podjeżdżać, czy go nie podjeżdżać. Nie podjeżdżam go, bo on jest fajny. No, bóle są na... nie są mega słabe, ale są mocne. O ty kurde blu. Zostaw mnie, bólu głupi. Ile się ukryć. No, kolejny ból. Czy ta mapa posiada samych bóli tylko? Czy ona jest tylko z tego stworzona? Dobra. Nie, nie, dojechała mnie. No. Minus jeden, no ale może coś dostanuję. Osiem. Zobaczymy. Tak, możemy otworzyć te sześć skrzynek. Dobra, no to uwaga, otwieramy. No. siedemnaście, piętnaście do ulepszenia do Broka, piętnaście do Penny, trzynaście pieniążków, pięć do Broka, siedem do Bula, trzydzieści pieniążków, sześć do Pam, dziesięć do El Primo, pięćdziesiąt z hajsu, cztery do Pam i siedem do Jessie. Uwaga, i teraz niech coś się wylosuje. siedemnaście do... nic nie będzie. pięć do Karla, siedem do Colta i trzy gemy. No, osiemdziesiąt dwa gemy mam. No to w tym odcinku to by było na tyle. Cześć, dzięki za obejrzenie. Łap, lajkujcie, subskrybujcie, piszcie komentarze. No to i cześć.